Widzowie, mam problem, bo no to zaczynamy w wiosce. Nie wiem, czy ja tu będę mieszkał na zawsze, czy nie. Ale chyba zabijemy golema. Dla żelaza. Tak, a ja się z wami nie przywitałem oczywiście. Cześć widzowie. Dzisiaj zaczynamy serię. Jakąś serię, której nazwy... Matko. Nie, pierwsza śmierć od golema. Super. Są żarty. Gdzie on? Nie ma. Gdzie wcięło naszego pana Zbyszka? No jesteś. Chodź kolego, chodź. Chodź do nas. Chodź do mnie. Znaczy, tylko żeby... Nie. Muszę go tak szybko nawalać, bo jeśli mi tu wejdzie. Nie wejdzie. <laughs> Głupi ten golem jest. Szkoda mi go. Ale nieważne, a ja się z wami... Mam już parę itemów, to znaczy jak się z wami witam, bo to zrobiłam parę razy ten odcinek, ale źle mi wyszło. A, i tak miałam jeszcze powiedzieć, że zachęcam was do subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco. Więc oczywiście subskrybowania dzwoneczka. Ja jeszcze się nie wrobiłem, nie umiem gadać o subskrypcji i łapkach w górę, więc sorry, że tak marnie to mi wychodzi. No. Ogólnie to ja mam już pomysł, co zrobię. Zrobię taką jakby swoją wioskę. Zdobędę name tag. Zbuduję świątynię w tej wiosce na środku. Tego kurczaka Zenka. Tylko to trochę potrwa. Myślę, że w piątym odcinku zaczniemy to ogarniać. O, ale fart! No i jeszcze miałem powiedzieć, że 4 łapki w górę pod tym to kolejny odcinek jutro. Znaczy następnego dnia. Bo jutro, dzisiaj to tego nawet nie wrzucę. Dobra, crafting. Hello. Hello, krowa. Crafting by się przydał. A to ja mam drewno? No nie. Co by mi... Widzowie, robimy tak. Wiadro. A to na mieczyk.
Bo tak mi słabo idzie, że <laughs> normalnie bym zrobił kilof, ale bez kilofa się nie obędzie. Bo cały czas jestem w jakichś sytuacjach, które zagrażają mojemu życiu. Na przykład to z golemem. <laughs> Prawie że mnie zabił. Chyba że wy tego nie widzieliście i to było na poprzednim nagraniu, które nigdy nie wyjdzie. <laughs> Tak w ogóle to mam szybciej niż roxmb. I żelazo. Kurde, no dawaj owca. Sorry, no ale ona nic nie zrobi. Przykro mi się teraz, że ją zabiję. Dobra, bierzemy wodę i szukamy lawy. Chociaż nie, nie. Sorry widzowie, jeszcze musimy sobie jedzenie zabrać. A, i zapraszam was na kanał Dominik i Piaseł. Polecam. To jest w zasadzie <laughs> mój kolega, dlatego polecam. Ale nie no, wbijcie i zostawcie subka. Bądźcie przyjaciółmi. No chyba jednak żarcia wystarczy. O nie! Zapomniałem, że tych wiosek. Dobra, w takim razie. O. Dobra, jeszcze krowki pozabijamy. Wiem, że to jest straszne, co ja robię, ale potrzebuję skóry. Nie wiem, czy ty... Dobra, mamy buty. Mamy buty, widzowie, mamy buty. Jest dobrze. O, w ogóle jestem taką kanapką. <laughs> Ja oczywiście zawsze przed zrobieniem portalu odkładam ważne itemy i robię sobie łóżko, żeby nie wpaść do lawy, żeby jak wpadnę do lawy przez przypadek, nie stracić tego wszystkiego i nie odrodzić się znowu w tej wiosce. A ja sobie przepraszam was, ale tak się najlepiej szuka portalu. To tam jest studnia? Ali co? Lawa? No nie mówcie, że nie ma lawy. Nie zrobiłem. Nie mam drewna. Jestem idiotą. Ale co ja z tym teraz tak zrobię? Nie zostawię przecież żelaza.
Matko, naprawdę. O, no tak. Jestem ciekawy, czy mój tata to ogląda, czy nie, ale tak. Dobra, pierwszy to. No, matko. No i patyków mi zabrakło jeszcze. Uff, dobrze, że... No, zabieramy to i idziemy po to żelazo. Znaczy ja wiem, że drewnianym kilofem nie wykopię, ale jeszcze zrobię przed tym kamienny oczywiście. A, widzowie, odcinek się z tej serii pojawiła, w ogóle ta seria powstała <laughs> dlatego, że chciałam nagrać po prostu sobie Dead Swapa, a już 20 razy próbowałam, nic z tego nie było. Więc dlatego jest taki odcinek. Jezu. No myślę, że fajny nawet. Całkiem, <laughs> poza tym, że mało gadam. I nic ciekawego nie gadam. No okej. Tak po prostu, aha. Dobra, kamień. Szybki. Kamienny kilof robimy. O kurde, dobra, nie mam drewna na łóżko, ale nieważne. Przeżyję. Na pewno się nie zabiję, nie jestem jeszcze takim nowym. I jedno żelazo, naprawdę to jest jedno żelazo. Jestem załamany. Naprawdę jestem załamany, widzowie. Po to tam się wracam po jakieś jedno żelazo? Nie, to są żarty. Aha, a tu coś... Nie, lawa, to jest lawa, na pewno. Tu jest lawa. Nie. No i noc, super. Jak całe szczęście tam są. Nie no, słyszę, to są jaka. Tu nie ma lawy. Nie wiem po co, ale zabijam żółwie.
No, chociaż expa sobie. Więc nawet to miało sens. O, jak miło, może kowal będzie. <gasps> Właśnie, kowal równa się lawa. Musiałbym jakoś dobrze tą lawę wylać, żeby jej nie stracić teraz, tak. Ale najpierw się prześpimy chyba, co widzowie? Już dobrze, tam są łóżka, po co mi to? Gdzie to? Sam sobie zrobię łóżko jakoś. Bardziej cieszy mnie fakt, że mam swoje łóżko, a nie ukradłem z wioski. Dobra widzowie, jak zrobimy portal, albo chociaż zaczniemy robić, a mi nie wyjdzie, no to chyba zakończymy ten odcinek, bo nie ma za bardzo co robić. Wymyślę, co można by dalej poza pójściem do Netheru zrobić. Chyba że nie zdążymy w tych kilkunastu minutach do Netheru pójść. Teraz co? Ej, kurde. Przysięgam wam, że nie lokalizowałem wioski jakby. Chociaż nie. Czy ja lokalizowałem? <laughs> Nie, możliwe, że ja żem lokalizował wioskę. Co? Pamiętam, że nie lokalizowałem przed chwilą. Okej. <laughs> Nie wiem. Pewnie wy sobie teraz myślicie, że zlokalizowałem, żeby po prostu mieć tam spawna w tej wiosce, ale naprawdę tak nie było. <laughs> Uwierzcie mi, widzowie. No, kowal właśnie. No, mała ta wioska. Odwołuję, to jest... Wioska jest strasznie duża. Ała! Co? Nogi sobie połamałam w zasadzie już. Ciekawe, kto się w tym specjalizuje. Kurde, kowalnia ma, to chyba skończymy odcinek na tym, że doszedłem do wioski, bo ja nie wiem co. Ho, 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 jednak nie. Nie wiem, dirta zbieram. Żebym cię nie walnął to jeszcze teraz. To by było <laughs> niezłe. Brałem 4 bloki, może się podsadzę. Żeby się nie zamordować. Dobra. Chodź. Chodź. Chodź, Byszek.
To już wiecie, że nie chcę marnować tego miecza. Ile to daje? Dobra. Lepsze to niż łapka. Proszę, żeby było 5, to sobie zbroję zrobię. Kilo. Nie, na zbroję nie będzie mnie stać. Może łapką, bo teraz. Paliwo. Telefon to. Wieczność by trwało. No ho, ho! Jeszcze jedno żelazko nie i zrobię zbrojkę. Część, a nie dwa. Potrzebuję dwa żelaza, żeby sobie zrobić buty. To co, może zrobię hełm. Też i później do enchantów się przydadzą. Bierzemy sobie. Mów, że nie jesteś zadowolony z tego, co robię. A właśnie, książki z tego wypadają, zapomniałem. Trzeba by chyba silk touchem wybierać. A, książki się przydają. Szybkie ładowanie. Co ty żarty sobie robisz? To jest jakieś ciekawsze. Enchant. No weź ty. Ty żarty robisz? Matko. Zabieramy ci pracę. O, ale dobra, dam ci jeszcze jedną szansę. Dam, halo? Halo? Gdzie ty? Dobra, dam jakiemuś villagerowi pracę. Może damy ciekawy w miarę. I tani. Masz. Co masz? Ochrona. O matko. Kurde. Dobra, jeszcze raz. Dawaj, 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 dawaj. Jakiś teraz dobry mi daj. No. Nie widzisz? Ślepy jesteś? Dobra, nie interesuje cię ta praca już chyba, że cię, bo cię walnąłem. To może jakiegoś z was. Tylko nie ciebie robię. No dobrze, mamy. No dobra, nie chcę mi się szczerze tego typa. Jakoś. Mam pomysł, wali mi wiadro. Wali mi wiadro, w sensie tak, żebym się nie zabił. A nie chcę zginąć na początku. W zasadzie to po co? Co mi szkodzi? To jest pan jaskiniowy, tak? Tak. No to se walimy wiadro.
Gdyby to był hardcore, to bym się <laughs> bardziej bał, ale... Tak to? No. Nie, chyba 30 bloków wystarczy, żebym się zabił. Dobra, jak walniemy wizor, to chyba koniec tego odcinka. Ja poszukam sobie lawy. Zrobię portal, albo po prostu pokażę wam, jak robię portal w następnym odcinku i chyba będzie tyle z dzisiaj. A jednak nie, jeszcze wykopiemy żelazo dzisiaj. Przepraszam was. Matko boska, bym się zabił. Wiecie, jaki ja stres przeżyłem? Naprawdę nie wiecie, jaki ja stres przeżyłem. Uuu! O, widzowie, chyba będzie część co tu robiona. To już nie dzisiaj. Całkiem obiecująco to wygląda. Czyli się teraz musimy wydostać i zmarnować w ten sposób bloki. Cudownie. O Chryste, ja tutaj nie mam spawn pointa. No ja, idiota, niszczy łóżko. No to się budujemy. Widzowie, jestem idiotą, <laughs> naprawdę. Oho, to wystarczy. Spokojnie, to wystarczy. Tylko żeby na krawędź bloku nie spaść, bo będzie przypał. Powiem wam tak, w ogóle prawie nie ćwiczyłem. Nice, udało się. A no to tyle, idziemy gdzieś bardziej do wioski. Robimy sobie spawn point. Przecież wiecie, co zabieram łóżko ze sobą, idę szukać lawy. Ja się z wami żegnam, jeszcze raz przypominam o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco i łapki w górę. Pa!